And lights on the tree, camera on me, snow in the frame, Vlogmas again. It's Vlogmas morning, hit that play, come on in. Laughing, unwrapping, let the good times begin. It's Vlogmas morning, every day we're checking in. Weary and cozy, let the holiday roll and spin.
Santa, me again.
Tutaj, jak widzicie, posiłki na 2 dni są już przygotowane.
To let you know what's on my Christmas list.
Teraz zabieram się za robienie pizzy i pokażę Wam też w międzyczasie, jak zrobić tego kebaba z mięsa mielonego.
Started as a my first Santa, can't you hear me? Climb down my chimney. Just leave it under the tree. Please don't you disappoint me. This is something I need. Cuddled by the fireplace, your hands kiss me under the mistletoe, just playing. Oh, Yuletide carols, harmony.
Ja tego sosu nigdy tutaj nie żałuję, ale też nie przesadzajmy, żeby on nam nie przesiąknął przez ciasto.
Santa, this is my little list. Please give me this Christmas gift tonight.
Naprawdę ta marka Mutti najlepsza. Spróbujcie i koniecznie dajcie znać. Dodam też trochę pieczarek. Akurat miałam tylko pieczarki brązowe, więc takie wykorzystam do pizzy. Oczywiście szynka dojrzewająca z ziołami. Ona bardzo fajnie się zapieka i jest naprawdę bardzo smaczna na pizzy, więc może być fajną alternatywą dla szynki szwarcwaldzkiej. Ja ją sobie lubię tak właśnie porwać na drobniejsze kawałki, bo ona też tak potem chamsko się nie ciągnie po prostu, jak jecie pizzę już. I wsadzamy pizzę do pieca. Też upiekłam dwa chlebki. Tym razem jest to chlebek na zakwasie oczywiście. Jest to chlebek z mąki orkiszowej. Pomieszałam jasną z pełnoziarnistą, do tego oczywiście mąka z samoprzy i mąka z płaskurki. I to po prostu w różnych proporcjach dodaję i testuję sobie po prostu za każdym razem, która wersja będzie najlepsza. Najgorsze jest to, że ja tego nie zapisuję, więc finalnie nie wiem, ile czego dałam, ale tak po prostu sobie bazuję i też patrzę, czy więcej dodawać tej mąki takiej bardziej ciemnej, czyli tej pełnoziarnistej, czy na przykład dodawać też więcej mąki orkiszowej jasnej. Fajnie mi się sprawdziło, kiedy kupiłam taką mieszankę na Allegro, która nazywała się chleb drwala. I on był naprawdę bardzo fajny, ale myślę, że tam była trochę domieszka mąki chlebowej pszennej, dlatego ja wolę korzystać z tych takich bardziej pradawnych, niemodyfikowanych odmian pszenicy i zobaczymy, jak wyszedł ten chlebek. Chlebek w środku prezentuje się tak, więc naprawdę bardzo ładnie. Tam jeszcze dodałam pestki z dyni siemielnianej i trochę nasion chia. Nie miałam słonecznika, bo mi się skończył, więc sami oceńcie. Super w zakwasie jest to, że jeśli raz go wyhodujecie i będziecie o niego dbać, to potem wystarczy go tak naprawdę raz na 10 dni, na 7 dni dokarmić i on będzie Wam cały czas służył, więc to jest super. Na początku poświęcacie 7 dni, żeby go wyhodować, a później to jest tylko już kwestia dokarmiania tego zakwasu. Ja z reguły robię tak, że dokarmiam go w momencie, kiedy wiem, że będę piekła chleb, potem robię sobie zaczyn, no i piekę od razu dwa chleby, bo tak jest najwygodniej i takie wychodzą. Przymierzam się powoli do tego, żeby upiec taki chleb, wiecie, nie w formie, tylko w garze, w takim garze żeliwnym. Ponoć bardzo fajnie te chleby wychodzą. Ewentualnie można piec w tych specjalnych formach takich ceramicznych, chyba. Tak to się nazywa, w takich koszykach, ale ja mam taki gar, który sobie ostatnio sprawiłam z Lidla i będę próbować chleb piec właśnie z gara. Słuchajcie, właśnie wyciągnęłam ozdoby świąteczne i u mnie tak naprawdę nic się nie zmienia. Ozdoby mam takie same jak rok temu. Tu mam właśnie poszewki na poduszki i to jest ta z tym reniferkiem z zeszłego roku, taka czerwona, w gwiazdeczki wytłaczane. Tu mam też taką z złotymi elementami. Tą Wam w sumie pokażę, bo ta właśnie jest nowa. Tą kupiłam w tym roku w Sinsayu. Te poszewki w Sinsayu są za grosze. Bardzo mi się spodobała. Jest w takim śmietankowym kolorze, to nie jest biel. Mamy taki napis. To jest taki bardzo ładny misiu. I takie dwie zielone. I pomyślałam, że nie będę zmieniać wszystkich, ponieważ które mam, to znaczy te, one będą też bardzo ładnie wyglądać, bo są w takim beżu, więc te dwie beżowe na pewno zostaną tak jak są ubrane. Myślałam, żeby tego baranka też zostawić, bo on taki ma właśnie fajny teddy materiał. Jedyne co, to chyba zdejmę te dwie dynie I po prostu ubiorę na tą tutaj dodatkową, bo ta poduszka jest z mojego domu rodzinnego i my ją mieliśmy zwrócić. No natomiast jeszcze nie byliśmy u mnie, więc ubiorę ją na razie, no bo te kwiatki nie będą <laughs> totalnie pasować. No a później ją po prostu wywiozę. Jeśli chodzi jeszcze o takie ozdoby, to mam ten kocyk z zeszłego roku, który zastąpi ten. Jeszcze mam takie właśnie do wazonu ozdoby, światełka na komodę. Tu jest świeczka z zeszłego roku, której nawet nie paliłam. Po prostu ona mi się bardzo podobała tak jak stała. Domek to jest dyfuzor, na przykład jakiejś olejki. I taki lampion, też domek. To wszystko tak naprawdę jest z Sinsaya. Natomiast w tym roku jedyne co dokupiłam to taki dodatek, to jest chyba bawełna do wazonu, żeby też właśnie tak troszkę urozmaicić. Takie świeczuszki, one są na spinkach i to się przypina po prostu do gałązek, do choinki. I taką symbolicznie <laughs> bombkę, ona jest niestety szklana, więc muszę uważać na mojego kota. I ta bombka jest właśnie w kształcie takiego roweru i zabaweczka taka, to jest tak, wiecie, wstawiacie sobie na choinkę, tak pan mysz i on się bardzo spodobał też mojemu kotu, który myślał, że to jest zabawka, ale szybko, szybko zabrałam, ponieważ ona tu ma takie, wiecie, twarde, dosyć ostre elementy. No i nie chciałam, żeby sobie kot coś zrobił, więc taki mysz. No i tutaj te kubeczki, które już w tamtym roku były. Kubeczków nie dokupuję, mam bana na to, bo po prostu jest ich za dużo, więc tylko te dwa. No i takie jeszcze dwa, więc to są takie z kompletów to jest tyle. W szafce tam jeszcze mam takie świąteczne, ale ja je używam całorocznie. I taka taca na przykład właśnie pod te domki. Ja to w tamtym roku tak robiłam, że właśnie miałam tu postawione świeczki, domek i tak to wyglądało. W tym roku dokupiłam jeszcze taką świeczkę. To jest świeczka Gingerbread i ona jest też z Sinsaya. Tutaj bardziej patrzyłam właśnie na ten słoiczek, bo on się mi fajnie przyda później, jak ta świeczka się wypali. Tu jeszcze mogę Wam cenę pokazać. 16 zł za taką świeczkę, więc myślę, że całkiem ok, chyba taka standardowa cena. I jeszcze będę zmieniać na pewno te plakaty, które są za mną. Mam mokre włosy, bo tyle co umyłam. I plakaty zmienię na świąteczne. Choinkę też już mamy, więc super. Czeka na balkonie, zaraz będziemy ją wnosić.
Ale to, co chciałabym jeszcze Wam pokazać, to kupiłam taką bardzo fajną formę. Zobaczcie, to jest taki pan ciastek. I myślę, że bardzo fajnie będą w niej wyglądać takie omlety piernikowe, czy też takie właśnie cynamonowe. I ta forma była za 10 zł. To jest forma silikonowa, więc super. I w tym roku mam super kalendarze adwentowe i przyznam Wam się szczerze, że naprawdę szukałam przez długi czas kalendarzy adwentowych i przyszedł do mnie jeden, który od razu zwróciłam. To był ten z Douglasa Makeup Collection, coś takiego, ten czerwony, ponieważ no, obejrzałam stety, niestety dziewczynę, która go otwierała i no, nie spodobało mi się, że było tam dużo zapychaczy pod tytułem właśnie jakiś wacik, jakaś szczoteczka. No i stwierdziłam, że to chyba tak bez sensu trochę. Przyszedł też, znaczy przyszedł, idzie do mnie też kalendarz z Lumene, tak, Lumene, tak się powinno to czytać. Idzie ten kalendarz do mnie z Lumene i zamówiłam go zarówno na Zalando, <laughs> jak i w Rossmannie, ponieważ w Rossmannie była cena wyższa, natomiast na Zalando była cena niższa. No ale będę je też na pewno zwracać, bo już Wam pokażę, jakie mam kalendarze. Pierwszy taki mały kalendarz to jest kalendarz kawowy. I słuchajcie, to jest rewelacja. Macie tutaj kawę w saszetkach, to jest kawa mielona, 100% arabika, to jest z palarni kawy. Na każdy dzień macie inny smak kawy, więc ona na pewno będzie tutaj jako zalewajka, czy też po prostu mam taki filterek i będę sobie w tym robić. Są przeróżne smaki. Ciężko mi nawet teraz powiedzieć jakie, bo starałam się nie zaglądać. I co jest bardzo fajne, to ten kalendarz, słuchajcie, ten kalendarz jest z firmy, która jest ze Strzelc Opolskich, więc to są takie moje rejony. Więc jestem bardzo ciekawa tego kalendarza, nawet bardziej niż kalendarza takiego kosmetycznego. Natomiast jeśli chodzi o kalendarz kosmetyczny, to w tym roku kupiłam dosyć tani kalendarz. Jest to kalendarz adwentowy z firmy, czy też marki Balea. I jest to kalendarz taki głównie chyba właśnie pielęgnacyjny, czyli tu będą różnego rodzaju żele pod prysznic, olejki do ciała, odżywki do włosów, ale jest naprawdę duży. Ja markę Balea lubię, mam do niej taki sentyment, bo bardzo, bardzo dawno temu używałam kosmetyków tej marki.
Po prostu przywożone były z zagranicy, nie było wtedy jeszcze DM-u w Polsce, więc taki kalendarz będę miała w tym roku. Natomiast hitem jest kalendarz i to jest ogólnie przypadek, że ten kalendarz jest, ale odbierając kalendarz właśnie z DM-u, bo robiłam zamówienie internetową, były tam trzecie urodziny DM i można było takie różne nagrody wylosować. No i ja wylosowałam kalendarz dla zwierząt adwentowy. I uwaga, mój kot w tym roku, wiem, to jest szaleństwo, ale mój kot w tym roku będzie miał kalendarz adwentowy. Bardzo fajnie, bo tu są przekąski, karmy bez zbóż i ja zwracam na to uwagę, żeby kota nie karmić pszenicą, ani cukrem, ani też różnego rodzaju dodatkami smakowymi, wzmacniaczami smaku. Więc Bulma w tym roku będzie miała kalendarz adwentowy. Tak. Więc to są moje kalendarze adwentowe na ten rok. Dzisiaj mamy taki pre-vlogmas. Dzisiaj mamy niedzielę, jest 30 listopada i jest właśnie dzień, w którym przystrajam mieszkanie, będziemy ubierać choinkę i jest to właśnie taki pre-vlogmas. A co do vlogmasów, to w tym roku na pewno nie będzie vlogmasów codziennie, bo zeszły rok mnie ostro dojechał, więc na pewno będą pojawiać się filmy takie w atmosferze świątecznej. Natomiast nie wiem, czy to będą 4 filmy, czy to będzie 5, 6, 7, w zależności co będzie ciekawego do nagrania, czy też Wam do pokazania, bo tak naprawdę, wiecie, ja nie mam jakiegoś różnorodnego życia, z reguły każdy dzień wygląda tak samo, więc myślę, że po prostu lepiej jak będzie mniej tych filmów, a będą po prostu ciekawsze. Dobrze, to my zabieramy się teraz do przystrajania mieszkania i pokażę Wam za chwilę efekt końcowy. I jeszcze jedna bardzo fajna rzecz z Sinsaya to są takie papiery do pakowania i jak widzicie, tu jest aż 4 sztuki, do tego jeszcze nam dołożyli takie karty, gdzie możecie przywiązać po prostu tym sznureczkiem tutaj karteczki i podpisać, dla kogo jest prezent, więc myślę, że jak za 20 parę złotych to naprawdę bardzo fajna opcja. No i na pewno nie tylko na ten rok, bo tak dużo jest tych papierów, że myślę, że to na przyszłe lata też mi wystarczy, bo tych prezentów aż tak dużo do pakowania nie mam. Do naszego kebaba będziemy potrzebować tak naprawdę arkusze papieru do pieczenia. I co jest ważne, ja ostatnio robiłam z 400 gramów mięsa mielonego i polecam Wam jednak to rozdzielić, ponieważ myślę, że gdyby to mięsko było cieńsze, byłoby smaczniejsze. Dlatego Już Wam pokażę, jak to dokładnie zrobić, ale zalecam, żebyście po prostu sobie rozdzielili to mięsko i zrobili na przykład na 2-3 tury, nawet na jedną, bo to tak naprawdę zwijamy w rulon i potem to się piecze w piekarniku i tylko potem wystarczy to przełożyć do miski. To, co będzie nam jeszcze potrzebne, to jest wałek do wałkowania ciasta, ponieważ musimy to mięso rozwałkować. I robi się to w taki sposób, że bierzecie dwa takie arkusze. Mięso oczywiście przyprawiacie jak lubicie. Mogą być to przyprawy do kebaba, do gyrosu albo jeszcze inna wasza inwencja twórcza. I teraz tak, ja mam tutaj 800 gramów mięsa, więc muszę to podzielić na 4 części, więc będę miała 4 takie rulony. I teraz uwaga, bierzecie coś takiego i musicie to rozsmarować na tym papierze. Przykładamy drugim arkuszem, dociskamy i jeszcze tak, wiecie, rozprowadzamy. Im cieniej, tym lepiej, bo mięso będzie takie bardziej właśnie charakterystyczne i właściwe jak w kebabie. I teraz tym wałkiem po prostu rozwałkowuję. I widzicie, wydawało się, że tego mięsa jest naprawdę niewiele na tym papierze, ale jak sobie to wszystko tutaj rozwałkujecie, to ono się tak fajnie nam rozjeżdża po całym tym papierze. Tutaj tylko uwaga, żeby Wam wałek nie dotknął surowego miejsca, bo fujka. Dobra, i teraz co robimy? To ściągamy tą górną warstwę. Tylko musicie oczywiście ostrożnie, jak Wam się tutaj coś źle odkleja, no to przykleić, przewałkować i wtedy się fajnie to rozkleja. I teraz coś takiego po prostu zawijacie w taki rulonik minut i to po prostu układacie jedno obok drugiego na blaszce i naprawdę to jest przepyszne. No i tak wygląda to mięso a la gyros, a la kebab raczej, a la kebab. No ono jest takie, widzicie, bardzo cieniutkie i faktycznie tak jakby było tą ścinką. Natomiast w kwestii pościeli, to pościel z zeszłego roku niestety uległa uszkodzeniu, ponieważ materiał był słabej jakości i w tym roku tamtą po prostu zareklamowałam i sprzedawca oddał pieniądze, natomiast w tym roku skorzystam z takiej pościeli, którą już po prostu mam.
Taką szarą, neutralną, w reniferki. Ona jest flanelowa, bawełniana z Lidla. Myślę, że nie będę w tym roku kupować nowej pościeli, tylko właśnie zużyję tą i być może w przyszłym roku będzie coś nowego. Tutaj pani Bulma już czeka na ozdabianie. Bulma jest właśnie na etapie snu zimowego i ciągle śpi, całymi dniami śpi.
Stars and soft starlight, snowfall serenade, it feels so right. Candles flicker on the window pane, shadows dance like a sweet refrain. Mittens hold hands through frosty lanes. Time slows, hearts glow underneath the mistletoe. The world feels small tonight, wrapped in scarves and soft starlight. Snowfall serenade, it feels so right. The fire whispers, the cocoa sings, golden memories the season brings. Under blankets, the joy still clings. Though the world feels small tonight, wrapped in scarves and soft starlight, snowfall serenade, it Feels so right.
No i tak właśnie prezentuje się przyozdobiony przeze mnie dom, mieszkanie. Myślę, że podobnie jak w zeszłym roku, ale frajda jest taka sama, myślę, że nawet lepsza, bo szczerze Wam powiem, że ja już w większości tych ozdób po prostu nie pamiętam i dzisiaj nawet jak ubierałam choinkę, to miałam takie wow, naprawdę mam takie ozdoby, więc myślę, że naprawdę bardzo fajnie. No i przez najbliższy miesiąc, może troszkę dłużej, będę się cieszyć tym wspaniałym widokiem. Tutaj też, jak możecie zobaczyć, Bulma po prostu już dostała szału, jeśli chodzi o jej kalendarz. Zobaczcie. Wydaje mi się, że ona czuje tam jakieś przysmaki i tak, standardowo ona się na tym położy i będzie tam spała. No ale nie wiem, czy to był dobry pomysł, że już po prostu rozpakowałam go z folii dzisiaj. No bo tamte okienka tak średnio się trzymają i myślę, że może tutaj w nocy próbować je otworzyć. Oby nie, bo jutro rano otwieramy i lecimy od pierwszego okienka. Tak więc w dzisiejszym odcinku to by było tyle i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. <laughs> Pa!
Wrapped in scarves and soft starlight. Snow.